Przywiozłem już piękne, umyte, błyszczące. Po kolei jakie procesy tutaj się wydarzą z tym blokiem?
Więc roztaczamy wstępnie cylindry.
Czyli krótko mówiąc, powiększamy pojemność silnika.
Tak, tak. Powiększamy, bo ponieważ jest naprawiany cylinder, tłoki są nadwymiarowe. Roztaczamy je do wartości jakby dziesięć setek przed wymiarem docelowym. Wyhonowanie musi być zostawione między osiem a dwanaście setek.
Fantastycznie. To co, ten zabierać? Jako pierwszy?
No jeden i drugi stawiamy, bo od razu dwa stawiamy.
Albo no. A, bo to się robi dwa na raz.
Tak, mamy taką maszynę, która pozwala nam zrobić od razu dwa bloki.
No to lećmy, nie traćmy czasu.
Roboty będzie masa, planowanie, osiowanie i obróbka głowicy, ale najpierw roztaczanie cylindrów pod nowe tłoki.
Do niego będziemy się odwzorowywać.
Tak, no teraz musimy go zwymiarować, żebyśmy wiedzieli, jaki w ogóle szlif mamy zrobić.
By właściwie roztoczyć cylinder, nie wystarczy zmierzyć tłok. Trzeba też uwzględnić fabryczne dane dotyczące rozszerzalności cieplnej materiałów. W komorze spalania panuje temperatura kilkuset stopni. Metale zmieniają swe wymiary. Dobry fachura jednak wie, jak to policzyć.
Jak na razie minęła prawie godzina, a my tak naprawdę dopiero zaczniemy obróbki. Zobaczcie, ile czasu trzeba było poświęcić na przygotowanie wszystkiego, żeby później obróbka poszła sprawnie.
Wymiary zbierał człowiek, ale obróbką zajmuje się już w pełni skomputeryzowana maszyna. Równanie i osiowanie gładzi trwa około dwudziestu minut.
My tak naprawdę tylko obrabiamy ten blok, bo zmianę pojemności silnika zaplanowałem zupełnie inaczej. Zmieniam wykorbienie tłoka, czyli zmieniam trochę tłok i zmieniam wał korbowy, co spowoduje, że będzie większy skok tłoka i zwiększy się pojemność. Oczywiście stosuje się rozwiercanie cylindrów do zwiększania pojemności silnika, ale akurat nie w tym przypadku.
Cylindry ogarnięte.
Ale jakie one już ładne w środku. Bardziej już, yy, bardziej zbliżone już do koła, <laughs> tak?
Tak, teraz już są okrągłe na pewno. I są przede wszystkim proste w stosunku do osi wału.
Teraz trzeba przezbroić stanowisko do kolejnych, innych szlifów.
A teraz zmiana głowicy w maszynie do...
Do planowania płaszczyzny.
Najpierw pomiar płaszczyzny zegarem, a potem szlif. Talerz z nożem smyrnie tę powierzchnię dwadzieścia razy, zbierając w sumie pół milimetra materiału. To grubość zaledwie kilku kartek papieru. Powierzchnia będzie gładka jak tafla szkła.